Dobrze, tu jest kolejny filmik typu co chciałam, a co dostałam. Te paznokcie, które chciała, też nie są jakoś super wykonane, ale są w miarę estetyczne. Ja tam widzę mnóstwo błędów, no ale stylistka, Boże, stylistka, klientka nie jest stylistką i nie widzi tych błędów, po prostu jej się tam w miarę to podoba. Nie widzi, że paznokcie szybują do góry, są powycinane po bokach, pozalewane skóry, bo po prostu oliwką jest to zakryte. Więc dostała jeszcze coś gorszego od tego, więc... O! Wow. To wygląda jak takie kokony gąsienic, nie? Naklejone na palce. Boki tak wyrżnięte, bo to już nawet nie jest wycięte, to jest wyrżnięte, grube kluchy, pozalewane skóry, krzywe paznokcie, nie? Drugi raz usłyszycie to z moich ust, nie? Ale te paznokcie są brzydkie, brzydkie. Poważnie. Wydaje mi się, że jakby ta dziewczyna, która jest klientką i poszła zrobić sobie takie paznokcie i zapłaciła za nie, kupiłaby sobie kurs online, przejrzała go 5 razy, kupiła potrzebne rzeczy z shoplisty z tego kursu i zaczęłaby sobie sama robić paznokcie, to te pierwsze paznokcie wyglądałyby lepiej niż to. Jestem przekonana.